Darmowy nocleg w Szwecji? To możliwe. Słyszałeś kiedyś o Windskytt? To specjalne schronienia dostępne zupełnie za darmo dla każdego. Znajdziesz je rozsiane po całej Szwecji, w lasach, przy szlakach, nad jeziorami. W tym filmie pokażę Ci jedno z takich miejsc. Ta malownicza chatka znajduje się tuż przy ogromnym jeziorze Vänern, największym w całej Skandynawii. Do samej chatki nie dojedziesz autem. Samochód zostawiamy przy szlabanie, a dalej ruszamy pieszo. Najpierw mijamy pierwszą furtkę. Pamiętaj, by ją zamknąć, bo po drodze spotkasz krowy. <laughs> Szlak prowadzi przez piękne, otwarte pola, a co kilkaset metrów napotkasz kolejne bramki. Po około kilometrze marszu docieramy do celu. Ta konkretna chatka jest bardzo prosta. Nie znajdziesz tu kuchni, łóżek ani wygód, ale oferuje to, co najważniejsze: schronienie przed wiatrem i deszczem, ławkę do odpoczynku i tablice informacyjne. To miejsce stworzone z myślą o pieszych wędrowcach i rowerzystach, którzy przemierzają szwedzkie szlaki. Każdy może tu przyjść, spędzić dzień, odpocząć, a nawet przenocować. A ty ośmieliłbyś się spędzić noc w takim miejscu? Sam pośrodku szwedzkiej przyrody?